Mhm. Dziewczyny, cześć. Cześć. Czy napiszcie, czy wszystko słychać, widać teraz, bo mamy tak szczerze tutaj mały problem z internetem, czy nie wiem, z YouTube'em, z całym tym webinarem, ale niby teraz już powoli zaczyna działać. Dziewczyny, cześć. <laughs> Dobra, niby mamy tutaj czat. Napiszcie w czacie od razu, czy wszystko słychać, widać, żeby wiedziałam, że możemy zaczynać. Mi się wydaje, że to nie działa tutaj. O, widzę, że piszecie, że wszystko słychać, tak? Prezentacja też jest Wam pokazana na ekranie, tak? Ja tutaj w razie czego to będę patrzyła w swój telefon, bo mam tutaj czat po prostu otworzony. Bo tak szczerze, jak mówię, że mamy pół godziny już, staramy się tutaj to wszystko naprawić. Jest ok, chyba macie słaby internet, słychać, ale rwie. A, tutaj chyba raczej problem jest z YouTube'em, bo internet jest w porządku, wszystko mamy w porządku, tylko z YouTube'em tym razem chyba coś mamy nie tak. Mi się troszkę urywa również. Przerywa też mnie. Och, przerywa też. To zaraz, sekundkę, to może jeszcze... Napiszcie może, czy jeżeli będę Wam tutaj wszystko pokazywać, czy będzie to wszystko tak mocno przerywać. Czy da się to wszystko słuchać? Jeżeli nie, to zaraz będziemy starać się jakoś to jeszcze raz naprawić. Przerywa też. Mhm. Bardzo proszę, piszcie tutaj w czacie, żeby wiedziałam, że co mamy robić. Czy będziemy zaczynać, czy nie. Dobra, dziewczyny, to tutaj mi podpowiadają, że zaraz po prostu przeniesiemy na inną platformę. Dobra, dostaniecie inny po prostu nowy link do tego webinaru i proszę jeszcze raz zalogować po prostu przez ten nowy link udostępniony, tak?
Tak, bo ten YouTube po prostu nie działa i nie będziemy tracić po prostu więcej czasu, żeby to wszystko tutaj uruchomić. Dobra, to zaraz wszędzie po prostu dostaniecie link na ten webinar. To zostawajcie tutaj. <laughs> Tylko że zaraz 5-10 minut i wszystko będzie zrobione.